Siostry i bracia, na koniec naszych rekolekcji świętych, przygotowujących nas na nadchodzące święta, które już dziś się zaczynają tą niedzielą palmową i na szczęśliwą wieczność, Pan Bóg chce was zapytać, czy bardziej będziesz kochał teraz Pana Boga niż dotychczas? Czy po tych rekolekcjach świętych, po rozważaniu Słowa Bożego, które ma ogromną moc, które może przemieniać nasze serca, czy bardziej będziesz kochał Boga i bardziej będziesz kochać bliźniego swego? Bo Bóg jest miłością. Tak pisał święty Jan apostoł, umiłowany uczeń, kiedy się zestarzał, jako jedyny z dwunastu apostołów nie umarł śmiercią męczeńską, będąc zesłany na wyspę Patmos, tam chodził ciągle i powtarzał: miłujcie się, synaczkowie, miłujcie się. A święty Franciszek z Asyżu biegał po tym mieście Asyż i wołał: miłość nie jest kochana, miłość nie jest kochana. Tak, trzeba i nam wołać, że miłość, czyli Pan Bóg nie jest kochany, a On nas ukochał do końca i posłał na świat swojego Syna. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jezus został z nami, bo do końca nas umiłował i zamieszkał w Eucharystii i zamieszkał z nami w Najświętszym Sakramencie. Kościół Święty od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w kodeksie prawa kanonicznego, czyli kościelnego, pozwala wiernym, aby mogli dwa razy dziennie nawet przyjmować Pana Jezusa w Komunii Świętej. Drugi raz trzeba być na całej mszy świętej, a pierwszy raz można w obrzędzie Komunii Świętej przyjąć Jezusa. Ale nie najważniejsza jest ilość, tylko jakość, czyli potrzebna jest wiara. Wiara w obecność Pana Jezusa, tego samego, który oddał życie, poszedł na krzyż, aby wypełnić wolę swojego Ojca.
I to, co uczynił na krzyżu Pan Jezus, to Kościół Święty z woli Jezusa Chrystusa codziennie na wszystkich ołtarzach świata ponawia, czyli uobecnia ofiarę Golgoty, ofiarę Jezusa Chrystusa. Dopóki choćby będzie jeden kapłan na świecie, dotąd będzie między nami i z nami Jezus Eucharystyczny. A moi drodzy, kapłan, gdy wchodzi na stopnie ołtarza, to wchodzi na Golgotę i wraz z Jezusem składa ofiarę Panu Bogu. Nie tylko Jezus jest ofiarą w czasie mszy świętej, ale i kapłan w czasie mszy świętej jest ofiarą. Kapłan przynosi Bogu dwie ofiary, syna i swoją. Jest ofiarnikiem. Dawniej ludzie przychodząc na mszę świętą mieli wiarę, a my często mamy tylko jedynie uczucia. Jak to wygląda, czy się uśmiecha, jak się zachowuje. Moi drodzy, gdy kapłan podnosi hostię, to nad kapłanem na krzyżu wisi sam Pan Jezus. Mało kto wierzy w to. W Monachium, tuż przed drugą wojną światową, kapłan miał brata, ateistę, niewierzącego. Ten mu wyjaśniał, tłumaczył: człowieku, ty nie wiesz, co tu się dzieje, że tu jest Golgota i przychodzi Bóg. Ten brat na jedną taką mszę świętą przyszedł. Ksiądz nie wiedział, że jego brat przyszedł i zrobił zdjęcie w czasie konsekracji. I na tym zdjęciu wyszło, że kapłan w czasie podniesienia, a nad, pod, podnosi ciało pańskie, a nad nim wisi Pan Jezus na krzyżu. I ten brat się nawrócił, bo na tym zdjęciu mu to wyszło, że Pan Jezus wisi nad konsekrowaną hostią. Bo jak zobaczył, to zaniemówił. To nie jest wymysł kogoś. Jest zdjęcie, które uchwyciło całą istotę mszy świętej. W starych książeczkach do nabożeństwa się znajduje. W internecie można zobaczyć, jak kapłan odprawia twarzą do tabernakulum, podnosząc Najświętsze Ciało do adoracji. W tym czasie i ty, bracie i siostro, spójrz z wiarą, będąc na kolanach, z właściwą postawą uniżenia wobec Jezusa i powtórz za świętym Tomaszem: w ciszy, w duchu trzy razy: Pan mój i Bóg mój, a otrzymasz wtedy odpusty cząstkowe. Bo Pan Jezus jest uwielbiany wtedy przez nas, którzy uczestniczymy i też razem z Nim składamy ofiarę. Stąd kapłan przypomina w czasie mszy świętej: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę. Inna jest ofiara kapłana, stąd nie ma, że naszą i waszą, czy nie powinno być, bo inna jest ofiara kapłana, bo w kapłanie jest Chrystus. Bo ksiądz nie mówi: bierzcie i jedzcie, to jest ciało Pana Jezusa. Tylko to jest ciało moje. I kiedy to pojmiemy, to będziemy nie tylko w niedzielę przychodzić na mszę świętą. A kim jest msza święta? Już nawet nie kim jest msza święta, tylko już, już nie tylko czym jest msza święta, ale kim jest msza święta, trzeba pytać. Było to w jednym z miast, w, w mieście w Luksemburgu. Do sklepu mięsnego przyszła kobieta, która chciała kupić mięsa, ale powiedziała, że nie mam pieniędzy. Rzeźnik i strażnik tam znajdujący się w sklepie popatrzyli z drwiną na nią i powiedzieli: jak to pani chce kupić bez pieniędzy? A ona mówi: ofiaruję za pana mszę świętą, pójdę na mszę świętą i ofiaruję w zamian za pieniądze, aby dostać trochę mięsa. Pozwolili jej na to. Dobrze, proszę pani, niech idzie pani na mszę świętą, a ja jako sprzedawca dam pani tyle mięsa, ile zaważy msza święta. Kobieta nieporuszona drwinami tych panów w sklepie poszła na mszę świętą i za godzinę przychodzi i rzeźnik mówi: to niech pani napisze na kartce, że ofiarowałam mszę świętą.
I tę kartkę z napisem, że ofiarowałam za Pana mszę świętą, kładzie na jednej szali, a na drugą rzuca kość i mówi, ile zaważy ta msza święta, tyle pani da mięsa. Ale szkoda mu było mięsa dawać, to kość rzucił. Waga stoi w miejscu. Do tej kości rzuca kawałek mięsa. Waga ani nie poruszyła się. Myśli sobie, pewno się zepsuła waga, zacięła się, sprawdził, wszystko w porządku, waga działa. Ze złością rzuca kawał szynki na tę kość i na to mięso i waga nieporuszona. I patrząc na to zrozumiał, że Bóg uczynił dla niego cud, czy dla nich. I powiedział, będę pani codziennie dawał tyle mięsa, ile, ile pani zechce, za darmo. Rzeźnik się nawrócił, również i strażnik, patrząc na to wszystko, przestał drwić. Syn rzeźnika po tym wszystkim, po tej opowieści, po tym przeżyciu poszedł na kapłana, a z nim jeszcze dwóch braci jego. Czyli trzej synowie poszli do seminarium, zostali kapłanami po tak wielkim przeżyciu. Ale moi drodzy, ten ojciec synom mówił tak, z wielką uwagą i z wielką wiarą celebrujcie każdą mszę świętą, bo rzeczywiście cud na cuda. Ale moi drodzy, jaką wiarę miała ta kobieta, która była przekonana i miała wiarę, że Bóg, jeśli zechce, uczyni cud. I tak się stało. A my z jaką wiarą przychodzimy na mszę świętą? Czy cenimy sobie to, że możemy tak często, już nie tylko w niedzielę i święta, uczestniczyć w ofierze mszy świętej? Czy z błahych powodów się nie zwalniamy? Czy z błahych powodów nie opuszczamy niedzielnej mszy świętej? Kto wierzy, co tu się dzieje na ołtarzu, to nie dziwcie się, że częściej jest niż w niedzielę, nawet codziennie.
Bo Pan Jezus ma olbrzymią moc, opowiadał jeden z misjonarzy pracujących w Ameryce Południowej, polskich misjonarzy, że kiedy przygotowywał się do pierwszej mszy świętej tam na misjach, kiedy opowiadał ludziom, czym i kim jest msza święta, to oni na pierwszą mszę świętą przybyli z dziećmi niepełnosprawnymi, z domownikami, którzy na różne choroby cierpieli. Pozwozili ich na wózkach, poprzynosili ich na rękach, poukładali mniej więcej jak te palmy dzisiejsze przed ołtarzem i czekają na mszę świętą. Polski misjonarz odprawia mszę świętą i, i tuż przed nią pyta: dlaczegoście tak wszystkich tu pozwozili? Przecież tyle trudu było. A oni odpowiadają, bo tu przyjdzie Pan Jezus. Tu będzie Bóg. To jeśli Pan Bóg zechce, to może ich uzdrowić. I po mszy świętej większość z nich już sama o własnych siłach poszła do domu. Bo tu przecież jest Bóg. W czasie mszy świętej przyjdzie Pan Jezus. Ten sam, który uzdrawiał, który leczył w Palestynie. Ten sam, który uzdrawiał, jeśli mieli wiarę. A jeśli nie ma wiary, Pan Bóg nikogo nie uleczy i, i nie uzdrowi. Arcybiskup Fulton Sheen, dzisiejszy sługa Boży, działający w Stanach Zjednoczonych, był niezwykłym arcybiskupem. Audycji radiowych, które prowadził ksiądz arcybiskup Fulton Sheen, słuchały cztery miliony Amerykanów. Jego programy telewizyjne oglądało ponad trzydzieści milionów mieszkańców w połowie dwudziestego wieku. Kaznodzieja świata, tak go nazwał święty Jan Paweł drugi, kiedy przybył do Stanów Zjednoczonych i spotkał się z nim. Cieszył się niezwykłą popularnością medialną. Jego konferencje cieszyły się ogromną popularnością, bo wzywał do, do podążania za Chrystusem, który jest drogą, prawdą i życiem. To był i jest jako prorok.
Co jest powodem nieustającej popularności jego myśli i przepowiadania? Kiedy został księdzem w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, złożył obietnicę, że codziennie będzie spędzał godzinę na adoracji Najświętszego Sakramentu i w każdą sobotę odprawi mszę świętą ku czci Matki Bożej. Codziennie będzie adorował Pana Jezusa przed Najświętszym Sakramentem. Obu obietnic wiernie dochował do końca swojego długiego życia. Być może dlatego mało kto w nowożytnych czasach wniósł więcej i większy wkład w życie społeczeństwa niż ten sługa Boży, ksiądz arcybiskup Sheen, który wykorzystał środki społecznego przekazu do prowadzenia rzesz ludzi do przyjaźni z Chrystusem. Wszak wielkie rzeczy w życiu każdego człowieka dokonują się na kolanach i przed Panem Bogiem. Umarł, adorując Najświętszy Sakrament. Czyż to nie jest wymowne? Czyż to nie mówi nam i nie wzywa nas, abyśmy też podejmowali adorację Najświętszego Sakramentu, abyśmy nie żałowali czasu na to, aby dla Jezusa dzielić ten czas z Nim, bo On ciągle będzie na nas czekał. Kardynał Robert Sarah o kryzysie wiary w Europie mówił tak, a jest to były przewodniczący Kongregacji Watykańskiej do spraw kultu Bożego i sakramentów. Mówi tak o kryzysie wiary w Europie. Kościół, który nie jest zorientowany na Boga, jest kościołem, który się wali i umiera. Wieża katedry w Paryżu zawaliła się, to nie przypadek. Notre Dame w Paryżu symbolizuje cały Zachód, który odwracają się od Boga, wali się. Co musimy zrobić, aby wyjść z kryzysu, który dotyka Kościół? Pytał ten kardynał, który pisał książki choćby wymow- pod wymownym tytułem Bóg albo nic. Bóg albo nic. Musimy upaść na kolana, odpowiada. Najważniejsze jest ponowne odnalezienie znaczenia adoracji Najświętszego Sakramentu. Utrata sensu adoracji Boga jest źródłem wszystkich kryzysów, które nękają dzisiaj świat i Kościół.
Świat umiera, bo brakuje czcicieli Boga. Człowiek jest wielki i osiąga swoje najwyższe, swoją najwyższą godność tylko wtedy, gdy klęczy przed Panem Bogiem. Człowiek na kolanach wstrząsa dumą szatana. Aby ludzie adorowali Boga, kapłani i biskupi muszą być pierwszymi czcicielami. Są wezwani, aby trwać nieustannie przed Bogiem. Ich istnienie ma się stać nieustanną i wytrwałą modlitwą. Jestem przekonany, że w sercu kryzysu Kościoła jest kryzys adoracji Najświętszego Sakramentu. Moi drodzy, wasza parafia kolegiacka jest pod wezwaniem Bożego Ciała i Matki Bożej Śnieżnej Królowej Rodzin. Pan Jezus w Bożym Ciele jest tu dla was, po to, aby was leczyć, po to, aby was wspomagać, po to, aby was bronić, po to, abyście byli silni mocą Jezusa Chrystusa Eucharystycznego i nie dali się zwieść szatanowi i zło zwyciężali dobrem. Kiedy Jan Paweł drugi jako papież wprowadził w Rzymie procesję Bożego Ciała na styl polski, kiedy już nie mógł chodzić, kiedy już nie mógł klęczeć, to jechał na samochodzie specjalnym, a na podwyższeniu Pan Jezus w monstrancji wystawiony. I kiedy jego najbliżsi współpracownicy mówią mu: Ojcze Święty, nie musi Ojciec Święty klękać w tym samochodzie, bo, no bo jest bardzo już schorowany i trudno mu to czynić. A on ze stanowczością: ja chcę klęczeć przed Najświętszym Sakramentem, bo tu jest Bóg. I padał na kolana, zdziwieni naokoło wszyscy, nie żałując kolan i cierpiąc, ale przed Panem Jezusem tylko na kolanach. I dlatego życzę wam takiej wiary, takiej miłości wobec Pana Jezusa, bo miłość nie jest kochana. Pan Jezus też chce, żebyś nie tylko mówiła i mówił tak jak mężowi czy mąż żonie: kocham cię. Też chce Pan Jezus, żebyś mu często mówił jako człowiek: Panie Jezu, kocham Cię, idę do Ciebie, potrzebuję Cię, Ty wiesz, wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Amen.